Już po raz siedemnasty miłośnicy aktywnego wypoczynku wzięli udział w Mistrzostwach Piekar Śląskich w narciarstwie zjazdowym. Zawody już tradycyjnie odbyły się w Dolomitach Sportowej Dolinie.
Wydaje mi się, że ten pomysł, który kiedyś wymyślili yy, piekarzanie, się sprawdza i fajnie, że, że pomimo pogody, która nie bardzo dzisiaj nam dopisuje, bo śnieg się szybko roztopił w ostatnich dniach, ale ci pasjonaci, którzy co, co roku, przypuszczam, tutaj walczą o puchary, o zwycięstwo, znowu dopisali.
Zainteresowanie spore. Wczoraj na liście było siedemdziesiąt osób. No niestety dzisiejsza pogoda kilka osób wystraszyła i na starcie pojawiło się dzisiaj pięćdziesiąt pięć osób. Najstarszy uczestnik dzisiejszego zjazdu ma siedemdziesiąt trzy lata, najmłodszy sześć lat.
Mistrzostwa zorganizował Piekarski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Cel od lat jest ten sam – aktywizacja lokalnej społeczności.
Staramy się, aby coraz więcej osób przychodziło do nas do ośrodka, korzystało z naszej oferty, nie tylko tej letniej, która jest bardzo bogata, ale również, również zimowej, więc zapraszamy na lodowisko nasze plenerowe, zapraszamy na Mistrzostwa Piekar Śląskich w narciarstwie zjazdowym. W zeszłym tygodniu były się mistrzostwa w narciarstwie biegowym, więc, więc atrakcji jest sporo.
Zawodnicy na trasie musieli wykazać się sporymi umiejętnościami, ponieważ aura nie była zbyt łaskawa dla narciarzy.
Ja z podziwem patrzę i oglądam narciarzy dzisiejszego, dzisiejszej imprezy, szczególnie tych młodych, którzy faktycznie prezentują bardzo, bardzo wysoki poziom.
Rywalizacja w każdej kategorii wiekowej była zacięta, ale nie to było tego dnia najważniejsze. Dla uczestników przede wszystkim liczyła się dobra zabawa.
Wspaniała popularyzacja narciarstwa. Spędzenie wolnego czasu piękne z rodziną.
Po to chyba się to robi, żeby te dzieciaki jednak tutaj troszkę sobie pojeździły i, i coś z tego było.
Trasa troszeczkę wyjeżdżona, trzeba uważać, żeby nie było wstydu się nie wywrócić. Wiele osób uprawia narciarstwo zjazdowe, coraz więcej. Ten sprzęt dostępny na rynku, nawet używany, jest coraz tańszy. Ludzie wyjeżdżają, zjeżdżają, a Mistrzostwa Piekar to jedyna okazja, żeby się sprawdzić i poznać, jaki jest czas na, na danym przejeździe.
Kolejne zawody narciarskie już za rok. Niewykluczone, że wtedy swoich sił na trasie będą mogli również spróbować snowboardziści. A tak mistrzostwa wyglądały w obiektywie naszej kamery.